No trzeba być dzielny, trzeba iść do przodu. Bo jak się załamiesz, to twoje życie nie będzie wyglądać twoje życie.
Idziemy po nierównej drodze, powłócząc nogami.
Adam, czemu płaczesz?
Szczerość daje nam siłę, rozpieprza bariery przed nami.
Kocham mamę.
Szczerość daje nam siłę, rozpieprza bariery przed nami.
Chłopaków autografy to są rarytasy, bo oni nie umieją pisać.
Idziemy po nierównej drodze,
Bo to nie jest życie, to pesie.
Szczerość daje na siłę, rozpieprza bariery przed nami.